Co jest? Co jest? Z tym grane? Ja, ja... No, ej, jak? Czekaj, jak?
Nie rusz.
Piszę. Jak? Hej, e, hejka, ale jak?
Chwała Bogu.
Osób! Mhm.
Jak mam wytrzymać w takich warunkach?
Mody? Cheaty?
Sylwii.
Mody, haksy?
Już
Mm. Ja cię, ja to nagrywam. Widzisz, ile osób można mieć? Nie. Przecież jest A u, u mnie
Może oderwałem rozum, ale mam wrażenie, że kręci się wokół mnie.
siem. Ej, widziałem, jak
Taki wielki świat wokół jednego człowieka.
byłeś poza statkiem. Ej, widziałem, jak byłeś poza statkiem.
Może
Eee, ja, ja widziałem, nie? Ja to nagrywam nawet.
Każdy ma
Nie, nie, ja to wrzucam na YouTube, nie. E, e, e. No, jak? Jak on ma chyba haksy jakieś.
Chodziliśmy w szkołę tylko dlatego, że jeden zżynał od drugiego.
Ja cię kręcę, dobra, do widzenia, widzowie.
Pisaliśmy identyczne kartkówki.
Nie, jeszcze.